Jesteśmy, już jesteśmy. Witamy, witamy Oslo, pozdrawiamy Love Dance Help.
Pozdrawiamy, siemano.
I
Pozdrawiamy, dzień dobry, cześć wszystkim.
Dobry wieczór.
w tej chwili oddaję wam głos i y, jedziecie prym.
Moi drodzy, witamy serdecznie ze stadionu Bislett w Oslo.
Centrum Sportu, treningów Love Dance Help, biegowych, ale nie tylko.
Tak. Tutaj co wtorek e, zapraszamy wszystkich na treningi całkowicie za darmo. Nasza drużyna biegowa pod batutą Tomka Danielkiewicza. Spotykamy się, trenujemy, biegamy. A w najbli- jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby powiedzieć Wam o dwóch bardzo ważnych rzeczach razem, Łukasz, oczywiście z Tobą, także tutaj to, broń Boże, też zapraszamy Cię do dyskusji. <laughs>
Jesteśmy, jesteśmy.
Dokładnie, zadawaj pytania.
No zadawaj pytania, ale może o...
Słuchajcie, co, co, co jest pierwsze, bo wiem, że jest bieg i plebiscyt. Najpierw zaczniemy od biegu. Dla kogo biegniecie tym razem?
Tak.
O, oczywiście jest to kolejna fantastyczna akcja Love Dance Help, gdzie gratuluję wam, wszyscy się szykujecie, tam to jest ogrom, słuchajcie, ogrom energii. W, to jest, to jest niesamowite, co, co tam się dzieje. Widać te serducha. Dla kogo to będzie bieg?
Tym razem pobiegniemy dla Alana. Alan ma siedemnaście lat i mieszka w Aleksandrowie Łódzkim. Będzie to bieg pięciokilometrowy w Parku Tojen. Akurat tym razem połączymy Park Run Tojen razem z naszym biegiem. Skróciliśmy dystans z dziesięciu kilometrów na pięć i zorganizujemy tak samo bieg dla dzieci na osiemset metrów. Bieg zaczynamy o godzinie...
Czyli tak jak obiecałeś, ja również będę mógł ewentualnie pobiec, bo wytrzymam te pięć kilometrów, tak?
Tak, ja też, Łukasz, to ja z Tobą razem.
Łukasz, możesz też przespacerować, bo to jest
<laughs>
Ja dzisiaj nawet wszedłem na trening, to Michał mnie zaprosił z resztą ekipy, ja tutaj jestem
też... Tak, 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 tak.
A można się przekulać, bo ja taki jestem foremny, to jak kula wyglądam w tej chwili.
dzisiaj. Mieliśmy pół godziny obsuwy, żeby wejść na linię, bo ja musiałem pod respirator wejść na chwilę i złapać oddech trochę tlenu. Więc jakbym kaszlał, to przepraszam z góry, mam astmę i po prostu dochodzę do siebie po tym biegu.
Tak. Ale za chwilę druga część treningu, więc kończymy.
No dobra, ale biegniemy w sobotę. Michał, powiedz, o której i gdzie jest program.
Właśnie.
Zapraszamy na Tojen, tam gdzie kiedyś stał basen, po prostu na dole, między ulicą a starym basenem o godzinie dziewiątej piętnaście się spotykamy, stajemy na mecie, rozgrzewamy się pięć do dziesięć minut i biegniemy cztery kółka dookoła Parku Tojen dla Alana w miłej atmosferze. Pogoda zapowiada się sympatyczna, to nie jest już wiosna, więc nie będzie plus dwadzieścia stopni, ale na pewno pięć i fajne słoneczko z rana, jesienne.
Sympatyczna pogoda, minus dziesięć.
Czyli będzie rzeźko, będzie rzeźko i będzie zdrowo, e, na pewno.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Weźcie ze sobą herbatę, czapkę na wszelki wypadek, ale, ale
Cały event będzie dosyć szybki, bo to jest tylko pięć kilometrów, a dla dzieci osiemset metrów, także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie i pochwalimy się, że pierwszy raz nasz event jest praktycznie współorganizowany przez norweską organizację Toyen Run Park, Park Run.
dokładnie. Park Run, tak to się nazywa.
Jest nam szalenie miło z tego powodu, że Norwegowie nas zapraszają do wspólnych akcji, także Liczymy na waszą obecność.
Parkrun to w ogóle jest e, działalność, e, która obejmuje cały świat.
Czyli jest to, jest to też tak, tak można powiedzieć, integracyjne.
Tak jest.
Tak jest.
Bardzo integracyjne.
Łukasz, i tutaj mamy takie pamiątkowe medale dla każdego, kto pobiegnie ten bieg z napisem Run and Help with Love Dance Help. Proszę bardzo, więc warto biegać.
Świetne.
Pani operator będzie robić zbliżenia.
Tak.
Tak. O, dokładnie.
Nie. Nie, no ja, ja chyba będę musiał pobiec.
Moi drodzy,
E, a to jest w tą sobotę już, tak?
tak.
Przypomnijmy.
Tak, tak. O której przypomnę, Łukasz?
Dziewiąta piętnaście, zapraszamy do Toyen Parku. Będziemy widoczni z ulicy, więc na pewno nas znajdziecie, ale do wydarzenia jeszcze wrzucimy mapkę.
Tak jest.
Oczywiście te wydarzenia możecie zobaczyć również na, na Wataha N O, które udostępniamy razem z Love Dance Help. Także myślę, że, y, wszyscy ci, którzy chcą, mają ochotę pobiec. E, szczytny, szczytny cel, zapraszamy serdecznie.
Dokładnie.
Kolejna sprawa to jest, y, plebiscyt i pięciolecie Love Dance Help.
Tak.
Gratulacje. Słuchajcie, to jest niesamowite. Radio ma piąty rok, wy macie już pięć lat. E, no, wydaje mi się, że wszystkie te takie najfajniejsze inicjatywy powstały właśnie na przełomie pięciu lat.
Dokładnie.
To jest niesamowite. Mm, e, przez pięć lat zrobiliście bardzo wiele. Niesamowita rzecz. Co się będzie działo na plebiscycie, bo to też będzie tam akcja Błysk.
Kolejna niesamowita rzecz. Zrobimy plebiscyt na najlepszego sportowca pięciolecia Love Dance Help. No, co z tego wyjdzie, zobaczymy.
Moi drodzy, na... Tak, finał, zacznijmy od końca. Wielki finał będzie podczas gali Andrzejkowej dwudziestego siódmego listopada w Felix Conference Center. Niestety bilety są już wyprzedane, ale być może będzie druga tura biletów. Jak to się mówi, obserwujcie nas i sprawdzajcie. Ale powiem parę słów o plebiscycie. Mianowicie, moi drodzy, już od teraz, od dzisiaj, yy, ogłaszamy to w Radiu Wataha, który jest współorganizatorem tego plebiscytu. To chcę podkreślić, że robimy go razem, więc cieszymy się bardzo. Eee, zgłaszamy wszystkich piłkarzy, siatkarzy, biegaczy, którzy, którzy brali udział w naszych turniejach.
Jak lecą.
Przez te pięć lat przewinęło się ponad tysiąc sportowców przez nasze eventy.
Wybitnych sportowców.
Tak, wybitnych amatorów sportowców, dzięki którym dzieci z domów dziecka otrzymują sprzęt sportowy. I my jako Love Dance Help na nasze piąte urodziny chcemy bardzo to podkreślić, ten udział sportowców i stąd ten plebiscyt, słuchajcie. Więc zgłaszamy do poniedziałku, do godziny dwudziestej pierwszej, poniedziałku piętnastego listopada, mailowo bądź na naszym profilu Love Dance Help e, kandydatów. Warunek jest tak naprawdę jeden, e, że ta osoba musiała wziąć udział w jednym z naszych wydarzeń Love Dance Helpowych, czy to był bieg, czy to był turniej siatkarski, czy piłkarski, czy jakieś inne wydarzenie sportowe. E, I zgłaszacie tą osobę i potem od szesnastego listopada do e, dwudziestego siódmego do dnia balu, do godziny osiemnastej będzie można tak głosować, a głosowanie szesnastego wrzucimy do sieci specjalną platformę, którą właśnie Radio Wataha stworzy do głosowania.
Napięcie, trzymamy napięcie, nie? Kto wygrał?
Głosowanie będzie tajne, nie będzie wiadomo do końca, kto prowadzi, żeby podkręcić tę atmosferę, żeby było nie widać, czy ktoś ma dużą przewagę, czy małą. I wszyscy kandydaci będą znajdować się na tej platformie, będzie można o nich poczytać, zobaczyć i zagłosować. Także serdecznie zapraszamy do zgłaszania siatkarzy, piłkarzy, biegaczy, lekkoatletów, wszystkich, którzy przez te pięć lat byli z nami na Love Dance Helpowych wydarzeniach.
Jedna drużyna może wysłać kilku kandydatów, nie ograniczajcie się, im więcej nominacji, tym komisja będzie miała więcej pracy.
Tak, bo to jest też ważne, że Michał powiedział, bo nominacje zgłaszacie wy, my spośród nominowanych wybierzemy piętnaście, dziesięć nominacji, które miały największe poparcie, a później już głosujecie tylko wy, czyli wybór należy do was, wybiera cała Polonia, cała Polska, cały świat, głosowanie będzie międzynarodowe, kandydaci będą mogli udostępniać swoje kandydatury wszędzie, także super, bo nasz plebiscyt będzie miał zasięg, można powiedzieć, ogólnoświatowy, globalny, a wybierają, a wybierają sportowca pięciolecia kibice, czyli wy.
Globalne, globalne, zdecydowanie globalne.
Plebiscyt jest dla was yy, i to nie jakaś komisja, nie jakieś tajne narady, tylko właśnie wy wybierzecie yy, sportowca pięciolecia.
Polecam kampanię w Chinach przeprowadzić, miliard trzysta milionów ludzi i to jest poparcie.
Tak. Tam można się ogłaszać tak samo.
Słuchajcie, ale to jest całkiem możliwe, dlatego że do Chin czasami również docieramy i powiem wam, że jeśli by to dobrze, dobrze obwieścić, no to dlaczego nie?
Wszystko jest możliwe.
Z miliard głosów.
Także słuchajcie, serdecznie zapraszamy. Przypominam, że od teraz możecie zgłaszać kandydatów do poniedziałku, piętnastego listopada, a od szesnastego listopada ruszy głosowanie. Także Łukasz na pewno udostępni Radio Wataha też link do wydarzenia plebiscyt pięciolecia Love Dance Help.
Tak.
Tam się oznaczajcie i link do głosowania będzie wrzucony za tydzień we wtorek o dwudziestej pierwszej, a przez ten tydzień teraz jest czas na zgłaszanie nominacji.
Śmiało, zachęcamy.
Dokładnie tak.
Każde dziedziny sportu, jakie przewinęły się przez Love Dance Help, zapraszamy. A bal oczywiście w klimacie tanecznym. Dominik pokaże kilka trików na parkiecie,
Mogę...
Ja tylko zdradzę, że ja tylko zdradzę, że będzie jeszcze obecność miał człowiek, który jest bardzo wysokiej klasy, siedzi jakby w tym, w tym jury, w tym stołku jury, który jest bardzo wysokiej klasy gościem, który ocenia właśnie tańce.
poprowadzi kilka tańców.
Wy o tym pewnie nie wiecie, ale on już kupił bilety i to tak incognito z niespodzianką wpadniemy do was również.
No bardzo cieszymy się, zapraszamy. Przyjmiemy tego zacnego gościa na pewno z otwartymi ramionami.
Pozdrawiam Piotra.
Myślałem, że mówisz o sobie może. Ja...
Nie, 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 nie. To jest Piotr, odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu, super tancerz i też ma ochotę zobaczyć między innymi występy, które będą miały miejsce właśnie na miejscu.
Super, słuchajcie, cieszymy się bardzo i liczymy na was, naprawdę ten plebiscyt jest dla was, bo chcemy wam podziękować za te pięć lat. Wszyscy piłkarze, siatkarze, biegacze, bokserzy, sztangiści, lekkoatleci, którzy z Love Dance Help byliście na chociaż jednym evencie, zbierajcie się do kupy razem w jedną drużynę, głosujcie na swojego kandydata, zgłaszajcie na naszego maila love dance help małpa gmail kropka com bądź na naszym Facebooku kandydatury do poniedziałku piętnastego listopada, a od szesnastego rusza szalone głosowanie.
Do poniedziałku.
Wszyscy głosują, głosuje Polonia, głosuje Polska, głosuje cały świat. Będzie można udostępniać tą platformę, ten link do strony wszędzie i głosować, a zwycięzców nagrodzimy na balu dwudziestego siódmego listopada i też zapraszam, czuwajcie, bo być może uda nam się zwiększyć pulę biletów i e, jeszcze coś tam dorzucimy, bo jest niesamowite, ogromne zainteresowanie. Bilety poszły w niecałą dobę, dlatego prac-, tak, pracujemy nad tym, to jest trzeci wynik w historii, e, więc pracujemy nad tym, żeby zwiększyć tą pulę biletów.
Dosyć szybko. Trzeci wynik nasz.
Także będzie, bal będzie bardzo uroczysty, bo to będzie pięciolecie, będzie tort, będą różne atrakcje, e, będą dziewczyny z Hit the Beat z super gorącym występem, nasi e, kochane przyjaciółki.
To na pewno zachęci dużo sportowców.
Tak, e, potem będzie zawsze, zawsze rozgrzewają parkiet do czerwoności.
Dziewczyny często występowały na naszych wydarzeniach, Dominik sam wie, jak jest.
Będzie prawdopodobnie pani ambasador, zaprosiliśmy gości z Polskiego Komitetu Olimpijskiego. E, będzie wielka gala, e, wręczenie nagród tych, którzy nam przez pięć lat wspierali, a potem szalona zabawa, e, jak to w Norwegii jest, do białego rana, czyli do trzeciej.
Tutaj.
<laughs>
<laughs>
Tak.
No, także szaleństwo.
No i, no i przede wszystkim również będzie, będzie transmisja z kilku etapów właśnie tego całego przedsięwzięcia.
Oczywiście. Ale o balu to jeszcze, Łukasz, nie będziemy zdradzać, bo przyjdziemy do ciebie jeszcze tak urodzinowo na pięciolecie, na tydzień przed balem. E, mamy już umówioną audycję i przyjedziemy do ciebie do studia e, i wtedy na pewno sobie porozmawiamy e, o szczegółach, też o Łucji, dla której zbieramy i też e, Polonia będzie mogła ją wesprzeć e, jeszcze, nawet jeśli nie pójdzie na bal.
Tak jest.
Także serdecznie wszystkich zapraszamy do, na plebiscyt i na bieg w najbliższą sobotę.
Pamiętajcie o medalach.
E, przypomnę jeszcze raz, bieg jest gdzie i o której?
Toyen Park, godzina dziewiąta piętnaście.
W najbliższą sobotę.
Dziękuję wam bardzo. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia i niebawem wchodzimy ponownie z Love Dance Help tutaj już w
I, i,
Tak jest.
studio.
Pozdrawiamy.
i zapraszamy jeszcze na treningi tutaj na Bislett Stadion we wtorki do wspólnego biegania z Love Dance Help.
Na Wiśle. Co wtorek. Ja już ledwo żyję. Na razie.
Pod respirator wracaj.
Pozdro.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, siema.